Cześć, witajcie, z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku testujemy bardzo ciekawy produkt z Action. Gdy ja to zobaczyłem na półce, to stwierdziłem, że muszę to dla Was kupić, Wam to pokazać. Urządzenie to kosztowało 150 zł, czyli no dość niemało jak za pasek LEDowy z Action. Natomiast to nie jest zwykły pasek LEDowy. To jest, słuchajcie, pełnoprawny Ambilight, który możemy zamontować sobie za telewizorem, czy też za monitorem. I to już nie będzie świecić na kolor, który my tutaj sobie ustawimy, tylko to urządzenie będzie synchronizować kolory naszych LEDów z tym, co wyświetla się na ekranie. W większości nowych telewizorów czy monitorów mamy już takie rozwiązania, natomiast nie jest to jeszcze jakoś bardzo powszechne i z reguły te telewizory z Ambilightami są dość drogie. Natomiast tutaj bardzo fajnie Chińczycy wymyślili, że taki sam efekt możemy przecież uzyskać nawet w starym telewizorze i to za wcale nie taką wysoką cenę, jaką jest 150 zł. No i ktoś teraz powie, słuchaj, ale mój stary telewizor to na pewno nie ma żadnego portu, który dawałby możliwość synchronizacji obrazu z LEDami. Otóż właśnie o to chodzi w tym gadżecie, żaden port nie jest Wam potrzebny, tutaj wszystko odbywa się przez HDMI. Obecnie coraz rzadziej korzysta się już z telewizji analogowej i myślę, że w Waszych telewizorach też nie macie podłączonej bezpośrednio anteny, tylko właśnie jakiś dekoder, czy to jest kablówka, czy satelita, czy po prostu telewizja internetowa, to w każdym z tych przypadków macie dekoder. I ten dekoder połączony jest z telewizorem zazwyczaj po HDMI. No i w takim przypadku jak najbardziej możecie tego gadżetu użyć. Wystarczy, że wasz dekoder podłączycie do naszego gadżetu, a z gadżetu wyprowadzicie już drugi kabel HDMI do telewizora. No i to właśnie to urządzenie przetwarzające obraz jest tutaj tak istotne, bo dobrze wiemy, że taki pasek za telewizor to możemy kupić w Action dużo taniej, no ale będzie on świecić na kolor, który my wybierzemy. Opcjonalnie może też migać w rytm muzyki. No ale takie rozwiązania w żaden sposób się do prawdziwego Ambilighta nie umywają. Natomiast z tym produktem taki efekt będziemy mogli uzyskać. Nasz gadżet współpracuje z telewizorami do 65 cali, także jest nieźle. Jego długość to 2,6 metra. No i na pewno na plus, że jest to w ogóle gadżet od LSC. Ja w swoim domu mam już bardzo dużo tych produktów Smart Home właśnie z Action, które są marki LSC, więc fajnie, bo jedna apka do wszystkiego. Tutaj naszego Ambilighta też będziemy mogli połączyć sobie z Wi-Fi i z aplikacją LSC. Raczej nie wydaje mi się, aby była możliwość podpięcia tego do Alexy czy też do Google Assistanta. Natomiast myślę, że w tym przypadku to nie będzie istotne, ponieważ tym paskiem nie będziemy sterować za pomocą pilota czy aplikacji. Tutaj wszystko będzie działało automatycznie w zależności od tego, co na naszym telewizorze czy monitorze będzie się wyświetlać. No i generalnie te wszystkie możliwości, jak za 150 zł, brzmią tutaj naprawdę świetnie. Jak to będzie działać w praktyce, za chwilę się o tym przekonamy, natomiast zanim do tego przejdziemy, małe przypomnienie. Aktualnie w związku ze zbliżającym się Black Friday Temu zrobiło dość sporą promocję i to naprawdę sporą, bo takiej promki od Temu nie było już dawno. Temu podwoiło wartość kuponów rabatowych dla nowych użytkowników i teraz przez cały listopad nowe konta otrzymują kupony o łącznej wartości aż 800 zł i dodatkowo, słuchajcie, uwaga, 40% rabatu na dosłownie wszystkie produkty. Oczywiście, aby te kupony odebrać, trzeba zrobić tam jakieś drobne zakupy, więc no może faktycznie przy mniejszych kwotach to się jakoś super nie opłaca, ale jeżeli planujecie troszkę większe zakupy, to naprawdę oszczędność jest ogromna. Ja z tego skorzystałem, zamówiłem dla Was mnóstwo ciekawych chińskich gadżetów, więc przygotujcie się na to, że druga połowa listopada naprawdę będzie obfita w chińskie gadżety. Magiczny link, z którego możecie się zarejestrować i odebrać te kupony, macie oczywiście w opisie filmu, a tymczasem już nie przedłużamy i przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Ok, zaczniemy sobie od szybkiego unboxingu, żeby zobaczyć, co tu w ogóle w tym pudełku mamy.
Niestety z tego co widzę, to znowu nie jest jeden z tych produktów, który będzie dało się kulturalnie rozpakować. Pudełko jest sklejone. Tak to z tymi produktami z Action niestety bywa. Przypuszczam, że jest to robione po to, aby ludzie nie otwierali tych gadżetów po prostu na półkach. Dobra, w miarę kulturalnie udało się to odpakować. Powiem Wam, że generalnie dość ładne zapakowanie jak na produkt, który no nie ukrywajmy, ale jest z Chin. W zestawie oczywiście rozpałka do grilla. Dalej mamy sam pasek, zobaczcie, że on jest zabezpieczony dodatkowo jakąś taką gumą. Także no nie jest to najtańsze rozwiązanie, nie jest to zwykły ledzik, tylko w tej cenie dostajemy już pasek porządniejszy. Chociaż to oczywiście nie o pasek w tym zestawieniu chodzi, tylko o to, co jest pod nim, ale za chwilę do tego przejdziemy. Nie wiem też, czy to będzie widać, ale pasek jest dodatkowo tak ścięty pod kątem 45 stopni, tak aby po prostu dobrze się on układał za telewizorem. To jest rozwiązanie typowe właśnie dla LEDów, które montujemy za telewizorami czy monitorami. No i to się w sumie chwali. Dzięki temu nasz pasek powinien ładnie odbijać światło od ściany. No i po prostu efekt będzie tutaj lepszy i bardziej widoczny. Dodatkowo ta druga strona będzie nam to światło ładnie rozpraszać, dzięki czemu na ścianie nie będą odbijały się poszczególne LEDy, tylko będziemy mieli ładne rozproszone światło. To jest problem wielu nawet tych droższych telewizorów, które mają wbudowanego Ambilighta, że nie mają one tam żadnego dyfuzora na paskach. No i potem okazuje się, że na ścianie odbijają się nam jakieś kwadraty. Fajnie, że tutaj producent tego gadżetu to przemyślał. Przeglądając dalej zawartość naszego pudełka, napotykamy się właśnie na to magiczne urządzenie. To o to się tutaj rozchodzi. Właśnie dzięki temu małemu pudełku będziemy w stanie uzyskać efekt Ambilighta. Mamy zasilanie, port wejściowy HDMI, port wyjściowy HDMI oraz port USB na LEDy. Po drugiej stronie znalazł się jeszcze włącznik oraz mikrofon. Jest to bardzo małe, a w teorii ma zrobić bardzo fajną robotę. I szczerze powiedziawszy, to mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Dalej mamy przyklejki do montażu paska za telewizorem, chociaż z reguły wiem, że te przyklejki słabo trzymają paski LEDowe, chociaż też nie wszystkie, nie wiem jak będzie w tym przypadku. A w razie czego, gdyby nasz pasek odpadał, no to taśma nano w Action jest dostępna, a ona trzymać będzie to na pewno. Dalej mamy zasilacz naszego urządzenia oraz taki smaczek, jakim jest kabelek HDMI. To jest fajne, że producent dorzuca tutaj ten kabel, ponieważ z reguły przy naszym telewizorze mamy jeden kabel HDMI, który idzie właśnie od dekodera czy od jakiejś konsoli do telewizora. No a żeby tego gadżetu użyć, potrzebujemy dwóch kabelków. Tutaj drugi jest, więc no można śmiało powiedzieć, że jest to pełen zestaw, za pomocą którego tego Ambilight tutaj sobie założymy. Także ja bez przedłużania zabieram się do montażu.
Ok, no i po założeniu naszego paska, jak widzicie, zaczął on migać na czerwono. Jest to normalna sytuacja w przypadku wszystkich produktów LSC. Nasz gadżet informuje nas teraz, że czeka na połączenie Wi-Fi, a więc musimy sobie standardowo wejść do apki LSC. Klikamy sobie teraz dodaj urządzenie. Jak widzicie, zostało ono automatycznie wykryte. Klikamy add i czekamy na połączenie. Nasze LEDy już zobaczcie, że przestały migać, są one teraz światłem ciągłym i po chwili nasze LEDy pokazują się również w aplikacji LSC. Na razie są one na kolor pomarańczowy, możemy sobie teraz ten kolor ręcznie zmienić na dowolny inny. Działa to w miarę szybko i sprawnie, bez większych opóźnień. W drugiej zakładce mamy do wyboru sceny tematyczne. One są bardzo fajne, popularne dla aplikacji LSC. Tu jest bardzo dużo różnych fajnych wzorów. Kolejna zakładka to sterowanie głosowe. Tutaj oczywiście różne presety, regulacja czułości. Natomiast nam cały czas nie o to chodzi. Nam chodzi o synchronizację tych LEDów z obrazem. Dlatego przechodzimy sobie teraz do ostatniej zakładki i tu wybieramy opcję Sync with Screen Light Stripe. Jak widzicie, wyświetlił nam się nasz telewizor oraz trzy paski. Te trzy paski są to miejsca próbkowania kolorów, skąd nasze LEDy będą brały kolory z ekranu i same będą je odwzorowywać. Zobaczcie, że możemy sobie każdy z tych pasków tutaj regulować. No i dla wielu z Was logicznym jest, że powinniśmy ustawić się po prostu na brzegach naszego telewizora. To nie jest rozwiązanie dobre, nigdy tak nie róbcie, dlatego że wiele filmów emitowanych jest w proporcjach panoramicznych, czyli ucina nam górę i dół naszego telewizora, który domyślnie jest 16:9, więc no to już nam mówi, że tą górną krawędź musimy ustawić sobie przynajmniej tutaj, w zależności od tego, jak duży letterbox jest na obrazie. Natomiast jeśli chodzi o lewą i prawą stronę, to ona również nie może dojeżdżać do końca, dlatego że starsze filmy nagrywane były w proporcjach 3:4, a jeszcze starsze nawet w kwadracie. Z tym kwadratem to może bez przesady, no ale bezpiecznie jest tutaj sobie ustawić jakiś zapas, na przykład coś takiego. W pierwszym 5, w drugim 4 i w trzecim 13. Teraz, gdy już to ustawiliśmy, klikamy sobie play. No i teraz jeszcze, zanim zaczniemy zachwycać się efektem, to trzeba sprawdzić jedną ważną rzecz. Na początku po założeniu sobie naszego urządzenia warto zrobić test pattern. Możemy to wpisać na YouTubie, czy też w przeglądarce. Chodzi o to, aby uzyskać mniej więcej taki ekran, ponieważ ten ekran doskonale pokazuje nam, że założyliśmy nasze LEDy odwrotnie. Zielona kropka, która wyświetla się tutaj nam w lewym górnym rogu, oddaje kolor zielony, ale w prawym górnym rogu. Natomiast w prawym górnym rogu na telewizorze wyświetla się kropka czerwona, a kolor czerwony mamy w lewym górnym rogu. Także nasze LEDy musimy sobie teraz odwrócić. Na szczęście to nie jest trudne, wystarczy je wypiąć z tych holderów i założyć odwrotnie. Ok, problem zażegnany. Zobaczcie, że teraz kolory są już na swoich miejscach, więc możemy teraz coś tutaj odpalić i zobaczyć, jak to się będzie prezentować. No i teraz wielka chwila. Odpalamy sobie coś z YouTube'a dla testu. No i muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. To naprawdę działa w czasie rzeczywistym, nie ma praktycznie żadnych opóźnień. Urządzenie wręcz idealnie synchronizuje obraz z naszymi LEDami i mi osobiście efekt bardzo się podoba. No i cóż, muszę powiedzieć, że LEDy świecą bardzo jasno. Zobaczcie, że w pokoju teraz nie ma żadnego innego źródła światła oprócz telewizora oraz właśnie tego paska i naprawdę tu jest wyjątkowo jasno. Także moc tych LEDów naprawdę na plus. No i działanie również, bo działa to po prostu rewelacyjnie. Teraz się jakaś reklama odpaliła, natomiast zobaczcie, że nawet na reklamie to <laughs> działa bardzo ładnie. Akurat nie ma dźwięku, no ale to tutaj nie ma żadnego znaczenia. Zobaczcie, wow! Ambilight w 15-letnim telewizorze. Także no, moim zdaniem efekt jak najbardziej wart 150 zł. Dawajcie koniecznie w komentarzu, jak Wy go oceniacie. Mi osobiście gadżet bardzo się podoba i uważam, że był to udany zakup. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Dawajcie koniecznie w komentarzu, jak się Wam podoba efekt, bo szczerze powiedziawszy, to mi bardzo i uważam, że gadżet jak najbardziej jest wart 150 zł. Jeżeli odcinek się Wam spodobał i chcecie więcej takich ciekawych gadżetów z Action, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. A aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić. Ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce.